Na beauty boxach, których kiedyś nienawidziłam. Nienawidziłam, wiecie dlaczego? Bo się sparzyłam. Miałam taką akcję kiedyś na początku swoich gdzieś tam działań w Mary Kay. Wysłałam 86 beauty boxów. Za darmo. Za darmo. Ani jedna pani nie przetestowała produktów. Zresztą ja też nie miałam programu na to, jak ja chcę to zrobić. To też było gdzieś mój fuck up. Delikatny. <laughs> Druga sprawa, panie twierdziły, że paczki im nie poprzychodziły, bo poczta taka, bo poczta taka, chciały, żebym jeszcze raz im wysłała próbki, więc ja po prostu mocno się zraziłam do tego. Ale biorąc pod uwagę, że miałam różne perypetie w ostatnich 2 latach ze zdrowiem, wiedziałam, że nie chcę pracować na etacie. Dziewczyny, pomyślałam sobie, że jeżeli firma Mary Kay daje takie możliwości, że możemy naprawdę w różnym stanie swojego zdrowia, życia, z różnymi problemami radzić sobie, to wymyśliłam, że wrócę do tych beauty boxów. Nie miałam jeszcze na to gdzieś tam mocnego pomysłu, ale słuchajcie, gdzieś przez 2, 3, 3 dni chciałam wiedzieć, jak to ma wyglądać, więc zrobiłam sobie plan na to. Ja Wam powiem, zdradzę Wam, jak ja to obecnie robię, chociaż dzieliłam się już też na 90-dniowym biegu tym sposobem, ale powiem Wam, bo troszkę pewne rzeczy zmieniłam. Więc dziewczyny moje drogie, ile z Was wysyła beauty boxy w ogóle? O, malutko. Zaczniecie. Oczywiście dziewczyny, to nie jest tak, że ja Wam powiem, jak ja to robię, wy macie to gdzieś tam na siłę robić, bo to każda też musi znaleźć sposób na to. Wiem, że dziewczyny zakładają grupy na Facebooku, prowadzą live'y podczas tych metamorfoz dwudniowych. Mi się to nie sprawdziło. Naprawdę mi się to nie sprawdziło. Mnie wkurza to, jak się proszę pani, żeby dołączyła do grupy, bo ona tam zobaczy filmik czy coś. Panie już nie chcą być dołączane do grup. Nie macie takiego wrażenia? Tych grup jest tyle, że nawet zakładając grupę zaraz się pojawia messenger do tego i tak dalej. Panie to irytuje. I panie same mówią, że one nawet nie używają Facebooka, bo po prostu one są przytłoczone tym wszystkim. Więc ja nie robię żadnych takich zamkniętych grup i już Wam mówię, jak ja to robię. Przygotowuję dla pani takiego beauty boxa, takie małe pudełeczko. Robię naklejeczkę, żeby pani zawsze miała możliwość zadzwonienia do mnie po takim beauty boxie. Aczkolwiek panie nie dzwonią. Wolą pisać. Nie wiem, czy wy też tak macie. Powiem Wam.
Powiem Wam, co u mnie się znajduje w takim beauty boxie i jak to wygląda. Moje drogie, pierwsza pielęgnacja u mnie zaczyna się od zabiegu satynowych dłoni. 3 próbki, zestaw satynowych dłoni, do tego szpatułka, instrukcja. Tutaj od Ani ściągnęłam ostatnio, nie ma Ani?
Palety.
A, Aniu, wydrukowałam sobie teraz twoje, bo twoje były ładniejsze. I <laughs> tak, dokładnie było, ale Ani ostatnio były ładniejsze niż moje, takie bardziej przystępne. Aniu, dziękuję. Więc teraz wydrukowałam sobie właśnie Ani i daję taki zestaw pielęgnacyjny na dłonie i od tego zestawu rozpoczynam pielęgnację u Pani w domu. Dlaczego? To jest tak samo jak na spotkaniu kosmetycznym. Panie są zachwycone zabiegiem na dłonie. Panie od razu po użyciu zestawu na dłonie, jakbyście widziały SMS-y, wiadomości, jakie panie piszą, to co jest w tych produktach, że robią efekt wow na dłoniach. I tak naprawdę pani po takim beauty boxie jest praktycznie kupiona. Macie tak na warsztatach, że panie są zachwycone zestawem do dłoni? Na pewno tak. Oczywiście w zestawie z beauty boxem znajduje się nasza pielęgnacja. Ja pracuję na naszych próbkach do momentu, kiedy będą. Po prostu nie chce mi się kolejnych słoiczków pakować. Nie to, że jestem leniwa, tylko po prostu jak ma się do spakowania, nie wiem, 60 beauty boxów, to dziewczyny, dajcie spokój, słoiczki kosztują, produkt kosztuje, naklejki kosztują, więc po prostu wykorzystuję nasze zestawy. Zestawy są oczywiście dopasowane do ankiety, którą pani uzupełnia w karcie potrzeb skóry, którą dostaje na mail albo w wiadomości, uzupełnia taką kartę potrzeb skóry i dziewczyny dopasowywane są po prostu do, czy to skóra mieszana, czy to, wiecie, tłusta, czy sucha. Druga sprawa, pani dostaje też taki pakiecik i mamy tutaj tak naprawdę 5 produktów. Dwie maseczki, maskę żelową, maskę węglową, peeling. Przestałam dawać mikrodermabrazję. Wcześniej pracowałam na mikrodermabrazji, ale dużo pań się zrobiło jakichś takich wrażliwych, więc poszłam w naszego skincare'a w peeling. Bardziej bezpiecznie efekt jest i nie ma tego podrażnienia. I moje drogie, są dwa podkłady. Jest oczywiście krem CC, podkład i powiem Wam, że pani wypełniając kartę potrzeb skóry zaznacza mi, jaki odcień skóry ma. Jaki odcień skóry ma i jestem w 98% skuteczna, jeżeli chodzi o dobranie podkładu po uzupełnieniu karty potrzeb skóry. I mało kiedy się zdarza tak, że pani nie kupuje podkładu po takim testowaniu. Naprawdę. I oczywiście dziewczyny, dwie buteleczki.
Beztłuszczowy płyn do demakijażu oczu i nasz płyn hialuronowy. Pani po otrzymaniu takiego beauty boxa, a dziewczyny jeszcze załączam liścik miłosny. Tutaj jest hej piękna, trzymasz w ręku przesyłkę przygotowaną specjalnie dla Ciebie. Pozwól, że od tej paczuszki pozostanę Twoją przyjaciółką od piękna. Wierzę, że dzięki kosmetykom, które ode mnie dziś otrzymałaś, sprawią, że poczujesz się wyjątkowo pięknie. <clears throat> Pozwól, że na początek poprowadzę Cię przez kilka etapów pielęgnacji dzięki zawartości właśnie takiego beauty boxa. Tutaj dałam też, bo dużo pań miałam na przykład z TikToka, więc wiecie, jak to jest, przechodząc z TikToka na Instagrama, na Facebooka, te z Was, które pracują, jest po prostu ciężko, żeby pani Was znalazła, zaczęła obserwować. Więc zrobiłam takie QR kody, że pani po zeskanowaniu może być automatycznie, tak, może mnie automatycznie znaleźć na innych, że tak powiem, platformach. Panie, które, słuchajcie, mają, zaznaczą mi, że mają worki pod oczami, w karcie potrzeb skóry albo w ogóle mają problemy z okolicą oka. W takich oto pięknych serduszkach często dostają płatki hydrożelowe. Nie wysychają, fantastycznie się sprawdzają, są na taki zatrzaski, więc naprawdę polecam Wam, bo panie są po prostu zachwycone. I tyle, dziewczyny, jeżeli chodzi o zawartość Beauty Boxa. To jak Wy będziecie sobie komponowały Beauty Boxa, wszystko zależy od Was. Po takim otrzymaniu Beauty Boxa pani ode mnie dostaje SMS-a. Nie dzwonię do pani, nie nękam, pytam się, że mam nadzieję, że Beauty Box do pani dotarł. Teraz podam pani instrukcję, jak przetestować sobie przez 2 dni, rano i wieczorem pielęgnację. I słuchajcie, wrzucam, że zaczynam pielęgnację od wieczora i wrzucam, że wieczór zaczynamy od satynowych dłoni, później krok po kroku używamy takiego i takiego produktu, w jaki sposób robimy i po pierwszym wieczorze już też panie proszę, żeby napisały mi o swoich odczuciach. I stąd się pojawiają właśnie te informacje o zestawie satynowych dłoni, o wieczornej pielęgnacji. I oprócz tego, bo wrzucałam Wam na biegu, że wysyłam tylko takiego SMS-a z instrukcją, teraz po każdej pielęgnacji też wrzucam filmik, który odnośnik ma w YouTubie. Czyli odeszłam od tego prowadzenia grupy na Facebooku, dodawania, odejmowania i tak dalej. Nie mam na to czasu. Więc nagrałam filmiki standardowe i nawet jeżeli pani na przykład w jakiś sposób nie może z SMS-a skopiować, więc wysyłam pani po prostu link do YouTube'a i pani może sobie po prostu obejrzeć ten Filmik. Skróciło to mój czas pracy z beauty boxami, naprawdę.
Bo już widzę pytania. To jesteś ty nagrana, która opowiadasz, jak pielęgnować się krok po kroku.
Tak, tak, tak. Żadne asystentki, nic, po prostu ja to też chcę w ten sposób panie przyzwyczaić do siebie, zbudować relacje, bo wiecie, jak to jest bardzo często na social mediach, że po prostu się nie znamy. Pani musi zbudować po prostu z nami taką więź. I panie też piszą po takich filmikach, że fajnie się panią słuchało, fajnie pani to użyła i tak dalej.
A czy ty się pielęgnujesz, czy tylko mówisz, jak się pielęgnować?
Zależy w którym filmiku, wiesz? Poranną pielęgnację z tym delikatnym makijażem robię, z maseczką też robię, a ten taki pierwszy z peelingiem nie robię, tylko opowiadam. Oczywiście jest też filmik powitalny dla pani i też jest, że w kolejnych dniach dostaną instrukcje, które produkty sobie przygotować z tego beauty boxa, czyli taką listę, które będą potrzebowały właśnie produkty i żeby się przygotowały, żeby później nie było, wiecie, oglądają filmik i szukają w beauty boxie tych produktów.
Aha, super.
Czyli masz 4 filmiki nagrane, gotowe.
I powitalny.
Powitalne i 4 filmiki, linki po kolei.
To jest 2 godziny roboty, dziewczyny.
Pytanie?
Nie, przy instrukcji. Tak. Nie. Tak, tak.
W jednej wiadomości wszystkie.
Tak, tak. Łącznie z linkami do filmików. Ale wiecie, panie czasami mówią, że nie mogą otworzyć z tego pierwszego SMS-a, linku i tak dalej, więc później łatwiej mi jest po prostu znaleźć ten filmik i po prostu wrzucić pani osobno, nie?
Ej, super opcja.
A jakie pytania zadajesz w karcie potrzeb skóry, że masz taką skuteczność w doborze podkładu?
Wiecie co, <laughs> obrałam trochę patent po kilkunastu beauty boxach. Mam zaznaczoną skórę jasną w odcieniach ciepłych, jasną, chłodną, oliwkową. Jak oliwkowa to zawsze beż W160. Normalna, raczej normalna, beż N150. I oczywiście do beż N150 daję light to medium i panie później nie wiedzą, który wybrać sobie, czy krem CC, czy podkład, bo obaj efekty im się podobają. Jeżeli chodzi właśnie o tą jasną, chłodną albo zupełnie bladą, to jest Ivory C110.
160?
Ciepła, jasna, to jest Ivory W130.
Beż, B160 jest różowy?
I chyba a i bardzo ciemna to wtedy beż W180.
Nie. No wiesz, B160.
Więc tak naprawdę bazuję na trzech, czterech podkładach, no i oczywiście na dwóch kremach CC, bo rzadko jest ten ciemny krem CC.
Słuchajcie, za dawnych czasów, jak zaczynałyśmy Mary Kay, miałyśmy kultowe podkłady.
Rumuńska?
Beż 300 i beż 400. Tyle! I tak było, beż 300 i beż 400.
A teraz można powiedzieć, że mamy dużo odcieni, ale tak naprawdę pracujemy na paru i każda dyrektor powie, mam swoje 4 ulubione, czy i na tym pracuję, prawda?
Ja mam B110, B100, Ivory 140.
Dokładnie, dokładnie. I kolejna sprawa, jak przychodzę, słuchajcie, do rekrutacji albo sprzedaży.
Te trzy sprzedaję najczęściej.
Po takiej pielęgnacji ustalam z panią, czy chce się zdzwonić, czy woli pisać.
Serio? Ja mam najczęściej.
W 80% panie wolą pisać. Nie wiem dlaczego. I wyjaśniam pani, bo pani jest zachwycona, chciałaby kosmetyki, ale nie wie, czy na przykład ją stać na kosmetyki, bo widziała w internecie, że są drogie. Więc jeżeli pani w ten sposób podchodzi, to ja jej tłumaczę, że może pani zostać moją klientką i kupować po cenach katalogowych u mnie i będę bardzo z tego powodu wdzięczna. Ale też może pani, jeżeli pani mocno zależy właśnie na tańszej opcji, może pani po prostu, i mówię jej o możliwościach, prawda? Zawsze zaczynam też od tego pakietu ulubione. Ten pakiet najmniejszy z możliwością doboru kosmetyków zawsze pojawia się jakoś na końcu. Może też dlatego mało osób rekrutuje w ten sposób, bo panie zazwyczaj biorą sobie pakiet ulubiony i dobierają sobie produkty, bo też im tłumaczę, że w ten sposób lepiej wychodzi. I mam w tym momencie 3 czy 4 osoby, które w przeciągu 2 miesięcy weszły właśnie na taki pakiet i też właśnie zaczęły sprzedawać produkty. I to są osoby na poziomie 30-27 jednostek bazowych.
Wow.
Wielkie brawa.
Woo! Super.
Ale też jak usłyszałam tu właśnie od Oli statystyki, bo Ola mnie też kiedyś pytała właśnie, jaki to ma przekrój, czy to liczyłam. Dziewczyny, jak widzicie bardzo często, te z Was, które mnie obserwują, nie wiem, pod filmikiem z metamorfozami, że mam, nie wiem, 1000 zapytań. Dziewczyny, to nie jest tak, że te 1000 pań bierze beauty boxa, bo dużo pań dostanie wiadomość i gdzieś znika. Myślę, że taka 1/3 z tego 1000 to są panie zainteresowane i prędzej czy później.
No właśnie chciałam zapytać, skąd bierzesz chętne na beauty boxy? Czy tylko z internetu? I w taki sposób, że dodajesz posta, czy jeszcze masz jakieś takie inne kreatywne sposoby, które się u ciebie sprawdziły?
Mi mocno poszły filmiki z beauty boxem na TikToku.
Aha, okej.
Że tak powiem, tak zwany viral. I od tamtego momentu non-stop ten viral, że tak powiem, trwa.
I to jest cały czas ten sam filmik.
Podobny. Z tym samym zamysłem.
Okej.
Mhm.
Bardzo często ten sam, tylko w innej kolejności ułożony.
<laughs> Okej.
Dziewczyny, nie można, <laughs> wiecie, tworzyć za każdym razem nowego filmiku. Bez przesady.
Ale to jest to, o czym mówiliśmy. Jeżeli coś działa, to robię tego więcej.
Tak.
Po prostu.
Tak.
Tak.
Druga sprawa, zwracajcie uwagę na to, jaką muzykę podkładacie do filmiku, bo to też mocno działa, szczególnie na TikToku.
Mhm.
Im więcej ma wyświetleń muzyka, tym bardziej idzie filmik.
Okej.
Więc to też jest bardzo ważne. W ogóle są też często wiralowe jakieś filmiki, które są po prostu topowe, to pod te filmiki, pod tą muzykę wkładajcie wasz filmik. Dużo z Instagrama, ale chyba więcej z Facebooka. Ja jestem troszkę inaczej niż Ola. Ola bardziej na Instagramie. Mnie ten Instagram, nie wiem, jeszcze tak nie chwycił. Dużo mam osób po prostu z Facebooka. Myślę, że Ola może mieć bardziej osoby takie wartościowsze z Instagrama, bo to też jest inna społeczność. Więc ja też będę szła mocniej, <laughs> zainspirowana oczywiście Olą w Instagrama. Wiecie, to co się dzieje na TikToku, to też jest nie moja społeczność, ale jest mnóstwo pań, które tam siedzą i oglądają, przewijają i naprawdę da się wyłuskać.
Wiecie co, ja nie jestem od dawna aktywna na TikToku.
Ja też nie byłam.
Bardzo dawna. Przez chwilę miałam parę filmików.
Ja też.
Ja nawet usunęłam TikToka z mojego telefonu, bo nie chciałam.
Ja też.
Po tych wszystkich historiach to już... Zresztą to tam u mnie nic wtedy nie było, ale to nie o to chodzi. Ale jak kiedyś weszłam, Boże, ile wiadomości! Jakieś stare filmiki gdzieś tam chodzą i dalej są jakieś zapytania, na które
Mhm.
Nikt nie odpowiada.
nikt nie odpowiedział. Coś tam się dzieje z tym wszystkim. Ja nie wiem, nie rozumiem tego stworzenia, ale rzeczywiście ono okazuje się, że działa.
Ja też nie rozumiałam. Też usuwałam 2 razy TikToka, bo stwierdziłam, że dla mnie to jest po prostu, nie wiem, ale działa. I mimo wszystko wrzucam na TikToka, bo mam po prostu dużo pań. Teraz robię wysyłki beauty boxów 2 razy w tygodniu, bo rozwala mi to system tygodniowy, jak muszę co chwilę usiąść do spakowania beauty boxa, więc mam ustalone, że w poniedziałki wychodzą beauty boxy i najpóźniej w środę albo w czwartek, ze względu na to, żeby panie miały na weekend zestaw.
Panie płacą za przesyłkę.
Tak, 25 zł.
Dobrze. No, bo...
Nie, nie robię już tego charytatywnie, bo panie nie doceniają. Widziałam, że niektóre osoby...
Wyłudzały.
Tak. Albo po prostu, że zapomniała przetestować. Zdarzają się, słuchajcie, takie panie i nawet jak zapłacą za przesyłkę, to nie, jeszcze nie miałam czasu usiąść do beauty boxa, już te peruki bardzo często pewnie wyschną, te takie, wiecie, w słoiczkach, bo to minie 2-3 miesiące. Ale mam też panie, które po 2-3 miesiącach mówią, że usiadły do testowania i też miałam dwie takie rekrutacje po 2 miesiącach, prawda? Druga sprawa, dziewczyny. To, co Wam się pewnie spodoba. Osobiście mam wypełnionych kart potrzeb skóry 700, sprawdzałam chyba 20. Z tego oczywiście już są osoby trochę zrekrutowane, dużo jest sprzedaży, wszystkie panie u mnie generują się do Excela. Każda pani, która testowała, ma opis, co jej się podobało, co jej się nie podobało, bo wiecie, później tego nie jesteśmy w stanie po prostu ogarnąć. Też mają panie przypisane, jaki dostały podkład i tak dalej. I mam teraz 3 osoby z września, które po 20 chcą dołączyć na pakiet startowy, więc to ciągle działa. I teraz mam taką akcję z Pink Startem, że lecę po kolei od samego początku, czyli od czerwca tamtego roku. I jak pani była zainteresowana opcją dołączenia, po prostu proponuję jej Pink Start. W ten sposób. Więc ja pracuję non-stop na pakietach beauty boxowych.
Wow. Mega.
Druga sprawa. Była akcja świąteczna, to co też mówiłam na biegu. Ja proponowałam też paniom zestawy świąteczne.